Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku, już po świątecznym, po noworocznym w zasadzie. Witamy Was CHR-ką, która przeszła u nas sobie zabieg <clears throat> pakietu Gold, czyli renowacja lakieru, detailing wnętrza i powłoki ceramiczne, lakier felgi, szyby. Jak możecie zobaczyć, autko już jest gotowe, czeka w zasadzie na właściciela w piękną pogodę, czyli deszcz, niestety. Volvo XC60 przeszło u nas pakiecik Luxury, czyli robiliśmy sobie front pojazdu folią bezbarwną PPF Carbon Q Armor, plus do tego oczywiście powłoki na szyby, felgi, resztę lakieru i zabezpieczenie tapicerki wewnątrz pojazdu. A i jeszcze wnętrze oklejaliśmy folią, bo to jest parę elementów piano black. Chyba tutaj przejdziemy sobie do triala. Jest to motocykl <laughs> wyczynowy typowo, taki na skały. Naszego, powiedzmy, z tego klienta, Knopka, który udziela głosu do na przykład Netflixa, Eurosportu, chyba Canal Plus. Także jeśli oglądacie, to na pewno go słyszeliście, może go jakby nie znacie, nie wiecie, jak wygląda, ale my wiemy, <laughs> to Wam od razu mówię. I tak, tutaj robiliśmy sobie też full body PPF. Zabezpieczaliśmy w zasadzie wszystkie elementy, naklejki można powiedzieć. Na naklejki została wrzucona bezbarwna folia. Tak sobie ustaliliśmy właśnie z Łukaszem, żeby zabezpieczyć przed tym, żeby to nie zniszczyło się od razu, tak? No bo ja na przykład wiem, że te naklejki to po kilku wypadach potrafią wyglądać bardzo źle, są porysowane. No to, że się odklejają, no to już wiadomo inna kwestia, ale są jakieś poobdzierane, brudne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze na przykład mogą się wypłowić, tak jakby ten motocykl, jeśli tak to mogę nazwać, stał sobie. Nie byłyby kolorowe jak teraz. No i fajna kwestia też jest tutaj taka, że jest tutaj taka osłona widelca, która jest karbonowa i też została właśnie pokryta folią, także tutaj można powiedzieć, że pewnie ta osłona jest więcej wart niż te wszystkie plastiki <laughs> razem. Fabiszon przyjechał na quick detailing, czyli wypranie foteli, posprzątanie wnętrza i one step tak zwany, czyli taki powiedzmy przedsprzedażowe przygotowanie auta. Akurat też właśnie tutaj będzie sprzedaż.
Także sobie to przygotowujemy. Lexus RX, gdzie robiliśmy sobie full body PPF. Auto w zasadzie można powiedzieć już jest skończone. Zostało nam tak naprawdę poprzecierać tą folię, jakieś tam powiedzmy pierdółki wewnątrz, ale w całości jest pokryte folią. Na felgach jest powłoka ceramiczna, na szybach jest powłoka hydrofobowa wraz z panoramą, bo jest tutaj sporo tego elementu, tej panoramy mniej więcej tyle. Co więcej, no ja chyba Was zaproszę do oglądania właśnie realizacji z Lexusa. Moi drodzy, ja w tym nowym roku odjeżdżam z hali, idę się leczyć. Was zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych odcinków, do lajkowania naszego YouTube'a, naszych mediów społecznościowych. Trzymajcie się, na razie, hej!